Spójrzmy na Warszawę od strony Wisły. Tu mamy okazję zobaczyć całe miasto. Jak widać, Warszawa jest położona malowniczo na skarpie przy samej rzece. W centrum obrazu widzimy sylwetkę Zamku Królewskiego. Z tyłu charakterystyczna wieża zegarowa. Od strony Wisły skrzydło barokowo-rokokowe, zbudowane za panowania króla Augusta III w pierwszej połowie XVIII wieku. Na górze skarpy był taras zamkowy, widoczne ustawione rzędem drzewka. Jak widać, teren niżej na skarpie nie miał charakteru dekoracyjnego. Wygląda to na trawę, miejscami nawet wysuszoną. Niżej z kolei widzimy długi, jasno-żółty budynek. Jaka była jego funkcja? W środku znajdowały się mieszkania dla służby i dworzan. Na dole mieszkali służący niższej rangi, na piętrze były mieszkania kilkupokojowe dla bogatszych pracowników dworskich. Na skarpie po lewej i prawej stronie widać drewniane schody. Tędy właśnie pracownicy króla wchodzili na górę, do zamku. W pierwszej połowie XIX wieku architekt Jakub Kubicki, wykorzystując budynek dawnych stacji, zbudował rodzaj tunelu, podziemnej ulicy. Budowla ta istnieje do dzisiaj. Nazywa się Arkady Kubickiego i do dzisiaj we wnętrzu arkad można zobaczyć fragmenty oryginalnej żółtej ściany dawnych stacji. Idąc w prawo widzimy wysoki budynek z dwuspadzistym dachem. To kościół Świętego Jana. Dalej zwarte wąskie kamienice mieszczańskie najstarszej części Warszawy. Niżej, nad samą Wisłą, malowniczo rozsiane pojedyncze domy. W dużej części związane z funkcją portową tego miejsca. Były tu magazyny, spichlerze. Domy zamieszkiwali m.in. handlarze, furmani rozwożący przywiezione towary Wisłą, robotnicy zajmujący się wyładowywaniem statków, rzeźnicy, ale też służba dworska. Po lewej stronie widać wystające wieże kościołów. Między innymi kościół Świętego Krzyża z dwoma takimi wysokimi wieżami. To w tym kościele od XIX wieku do dzisiaj jest przechowywane serce Fryderyka Chopina. Dalej Pałac Kazimierzowski. W tym czasie znajdowała się tam założona przez króla szkoła rycerska. Dziś to budynek Uniwersytetu Warszawskiego. Dalej na lewo Zamek Ujazdowski z czterema wieżami. Na początku swojego panowania Stanisław August urządzał tu swoją prywatną rezydencję i tu miała być m.in. sala z obrazami Canaletta. Później jednak król, niezadowolony z przebiegu przebudowy, oddał zamek na cele wojskowe, a sam prywatną letnią rezydencję urządził na terenie obok. I tak powstały słynne Łazienki Królewskie.
Jeśli przeniesiemy wzrok jeszcze bardziej na lewo, czyli na południe, to tam Canaletto namalował ledwo zauważalny, milimetrowej wielkości pałac w Wilanowie. Musiał do tego użyć naprawdę bardzo cienkich pędzli. Ważną częścią obrazu jest oczywiście sama rzeka, czyli Wisła. Możemy zobaczyć, jakie znaczenie miała dla Warszawy. Widzimy sporo statków, łodzi. Wisła to najważniejszy wodny szlak handlowy. Również podróże, jeśli tylko była taka możliwość, najchętniej odbywano drogą wodną. To taka wodna autostrada. Często, często przewożono towary. Głównie długimi, płytkimi statkami, jakie widzimy na obrazie. Nazywają się szkuty. Część płynie, część jest zacumowana przy brzegu. A jak się nazywają osoby zajmujące się przewożeniem, czy inaczej mówiąc spławianiem towarów po rzece? To flisacy. Jak jeszcze była wykorzystywana Wisła? Dwa wodne młyny przy brzegu, napędzane prądem rzeki. Pod drzewem ktoś łowi ryby. Czy widzimy na Wiśle jakieś mosty? Nie. W tym czasie nie było na rzece żadnych mostów. Wcześniejszy, zbudowany jeszcze w XVI wieku, zniszczyła na początku XVII wieku sama Wisła. Następny most, tymczasowy most na łodziach, zostanie zbudowany dopiero za kilka lat. Tytuł obrazu to Widok Warszawy od strony Pragi. I widzimy na pierwszym planie, po lewej stronie, jak bardzo różni się ten teren od bogatej Warszawy. Domy są głównie drewniane, całość ma charakter krajobrazu wiejskiego, choć Praga od dawna była miastem. Canaletto ujął tę część w cieniu, aby dodatkowo odróżnić ją od oświetlonej słońcem Warszawy z bogatymi budynkami. W lewym dolnym rogu obrazu widzimy postaci w eleganckich strojach. Przez wiele lat uważano, że to sam Canaletto malujący obraz i król Stanisław August siedzący obok. Dopiero niedawno odnaleziono dokument z XIX wieku, który opisuje, jak jest naprawdę. Osoba siedząca przy obrazie to nie Canaletto, a jego syn, Lorenzo. Lorenzo pomagał ojcu w malowaniu. Obok nie siedzi król. Kim w takim razie jest ta dosyć tęga osoba? To jest sam Canaletto. Spójrzmy, Lorenzo trzyma pędzel na dacie 1770. W tym roku powstał właśnie ten obraz. I w tym roku niestety Lorenzo zmarł. A więc Canaletto namalował syna, aby go upamiętnić. Obok Canaletta widzimy mężczyznę z szablą przy boku i złotą torbą na ramieniu. To adiutant króla. Przy nim pies symbolizujący wierność. Skoro siedząca postać to nie król, tylko Canaletto, to czy obraz tematycznie ma związek ze Stanisławem Augustem? Tak. Król przypływa łodzią.
Kiedy spróbujemy zajrzeć do kabiny, oprócz męskiej postaci zobaczymy damę trzymającą wachlarz. Na łodzi chorągwie z kolorami herbu króla: czerwono-zielono-białe. Na króla i jego towarzyszy czekają dwa odkryte powozy z sześciokonnymi zaprzęgami. W pierwszej parze koni Foryś ogłasza przybycie króla trąbką. Obok dwóch laufrów w trakcie pogawędki. Z tyłu wojsko dla bezpieczeństwa monarchy. Na koniec spójrzmy jeszcze raz na Wisłę. Jak blisko podpływała pod skarpę. Dzisiaj w tym miejscu jest m.in. ogród dolny zamku, Wisłostrada, bulwary wiślane i dopiero za tym wszystkim przesunięta mocno w stronę Pragi dumna rzeka.